Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Spider. Witam was w kolejnym odcinku z gry Dying Light w koopie. Pan D cztery R O O jest z nami, ze mną i kilku zombie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Ja przed odcinkiem stworzyłem sobie tą doskonałą maczetę myśliwską, która ma dziewięćset trzydzieści osiem obrażeń po upgrade'ach, którą znaleźliśmy na tamtym moście w poprzednim odcinku.
No. O!
Także no, dziewięćset trzydzieści osiem obrażeń i to jest złota broń.
dziewięćset?
He.
Skąd żeś tę maczetę wyczasnął?
No, znalazłem w policyjce.
A, bo to na złota była, no jo.
Tak, dobra.
Gdzie to można skoczyć?
Y, można chyba tutaj na ten samochód. Nie trafiłem. <laughs> Także, no, jak trafisz, to okej.
Gdzie to trzeba? Aha, tutaj.
Ja nie trafiłem.
Jeszcze w tym sklepie siedzi.
Czyli co konkretnie?
Radę ci dam. Jeśli chcesz być dobrym biegaczem, powinieneś pomówić z wiedźmą.
Tą kobietą, która twierdzi, że zarażeni jej nie atakują?
To prawda. Na własne oczy widziałem. Było tuż po północy, a ta starucha podeszła spokojnie pod bramę bazaru i zapytała, czy może wejść.
W okolicy byli zarażeni?
Wszędzie ich było pełno, ale jej zdawali się nie zauważać. Po prostu ich minęła, spokojna, jakby na spacer wyszła. Oczom nie wierzyłem. Powinieneś z nią pogadać. Przy twojej robocie mogłaby ci, bracie, pomóc.
Hmm. To ciekawe, ale jako że wiedźma, to stawiam, że staruszka, czyli prawdopodobnie w środku jest już tak zgniła, że nawet zombie jej nie chce.
Dobra, to trochę pozbieram rzeczy.
Myślałem, że zacznę się śmiać. Teraz mi smutno.
<laughs> Ale zabawny żarcik.
No. <laughs>
Em, gdzie mamy pójść?
E, mamy zanieść żarówki Alfiemu. Alfie jest w wieży Breckena, z tego co pamiętam. Chyba że się przenieśli.
Dobrze. Nie mógłbyś mnie...
W ogóle to według fabuły to oni się przenieśli, czyli a wieża nadal funkcjonuje, mimo że wieża została cała stracona. Widzisz, cofnęliśmy się
Czy...
w fabule. I w rozwoju też.
U.
Ale tylko trochę.
Czemu?
I głównie ty.
Czemu ja zawsze muszę odebrać sobie życie?
Nie wiem.
Dzień dobry. Acia, uratuj ocaleńców. Okej.
No to dawaj ich tam. Ratuj. Oh shit. Ty, a gdzie on?
Nie mam pojęcia. Chyba w szafie. Dzień dobry.
A.
Nie.
Myślałem, że zaraz zejdę na
Alfredzie, zrób mi obiad.
To jest
To Alfie, nie Alfred.
<laughs> Alfred.
Czegoś szukasz? Stań w kolejce. Mamy kupę pracy.
Przyniosłem ci coś na poprawę nastroju.
Żarówki! Masz żarówki z mostu? Ale jak? Nie, nie, nieważne jak. To nie mój interes.
Breckena też nie. Powiedz mu, że spadły z ciężarówki.
No to na poprawę humoru nie jest wódka?
Jesteś pieprzoną gwiazdą, Crane.
O.
Zatroszczę się o ciebie. Jutro wieczorem będziemy znacznie bezpieczniejsi.
Chyba że ta wódka jest w tych żarówkach. Uuu.
Nocny ognik. Zbierz trochę nocnego ognika.
O, Spike.
What?
E, nocny ognik?
To w ogóle
No i nie wiem, czy chcemy to robić. E, ekwipunek nie, zadania. Trujących ziół.
Jak możemy się stąd wydostać?
Udaj się na
Ej, a może te akumulatory zrobimy?
akumulatory?
A to mało expa jest za to, tysiąc tylko.
No właśnie.
Sytuacja
Jest tutaj. Udaj się na bazar i znajdź Aziza. pięć tysięcy expa.
O, to lecimy. No fajno ma owłosioną.
Aziz.
Patrz, ma pępek.
Ty jesteś Aziz?
Mm.
Ryan mnie przysłał.
A gdzie jest Asam?
A jak sądzisz?
Wy to tam mocno ryzykujecie? Słuchaj, mam wszystko poza azotanem fenylu.
To nie masz tego, na czym mi zależy. U Ryana to nie przejdzie.
Co mam zrobić? Kurier rozwalił auto w tunelu wczoraj w nocy. Jest tam, gdzie Asam, a twój azotan fenylu jest ciągle w bagażniku. Jak chcesz, to idź po niego, bo to już ostatni w Harranie. Więcej azotanu fenylu nikt już tu nie zobaczy.
Ech, jaki to był samochód?
Hmm, biały chyba, tylko to pamiętam, biały wóz. To naprawdę chcesz tam pójść?
No to super.
Ryan źle znosi porażki.
Twardy z ciebie gość. Jak ci się uda tam nie umrzeć, to będę mieć dla ciebie propozycję.
Nie wiem, biały samochód. Kuźwa, on nie był może wcześniej kobietą może? <laughs>
Biały samochód w tunelu.
Ta. Quad, okej. Kurczę, dobre jest też rzucanie brońmi.
To jest.
Okej, latająca żaba. To mi się podoba. Latająca ropucha. Chyba mamy nowy tytuł filmu. <laughs>
Nie, tu jest...
O, kolejny ten duży.
Nie. Kolut.
No to pa. Jedna broń.
Już to.
Druga broń. Trzecia broń. Się odsuwam.
O. O, o. Wow. sto H P mi zabrał.
O, no to brawo.
Pomożesz?
Ta. Już biegnę. A, ty żyjesz. To jak mam ci niby pomóc?
Szybciej, mam dziesięć sekund.
Jak dziesięć sekund? Przecież ty żyjesz i chodzisz.
Nie żyję!
U mnie żyjesz i chodzisz normalnie.
trzy, dwa, jeden.
Ale ty normalnie chodzisz i biegasz.
Dzięki.
Ty u mnie biegasz.
Dziewięć koła straciłem przez ciebie.
Ale... O, teraz dopiero leżysz. O, i teraz nie mogę cię podnieść. O co chodzi? Ty zobaczysz na nagraniu. iks de?
Dzięki.
Ale mówię ci serio. Coś, coś, nie wiem. Ping masz chyba.
Ja pier... Dziewięć koła, serio.
Ale człowieku, zobaczysz na nagraniu, co tu się działo.
Ja.
No kurczę, on kiedyś zginie? Hmm. Kurczę, jakieś lagi są.
O, padł.
Ale co spadł?
A gdzie ten wóz? Ja... Co jest?
U mnie to ty nadal leżysz i umierasz. No. Co się dzieje? Coś jest mocno nie tak. <laughs> Ja pierdzielę. No ty to u mnie dopiero umarłeś. Co jest? Ten, co do niego strzela, jak on nie żyje.
A.
Co?
O. Nie wiem, co tu się dzieje.
Dobra, czekaj, trzeba reset <laughs> zrobić.
Nie, graj.
O. Teraz już działa normalnie? Teraz co robisz?
Użyj.
Otwierasz wana, tak?
Tak, otwierałem wana.
Dobra, jednak wszystko <laughs> działa już tak jak powinno działać. Ale coś było ostro nie tak. E, dobra, miał biały samochód. Nie biały, tylko biały. Pakunek.
Aman, mam ten azotan fenylu.
Fantastycznie, przynieś go.
Rozłączony. <laughs>
Aha. Okej.
No, mogę nie podnosić tego, tak?
Tak.
Ryan będzie miał inne zdanie, jak już z nim skończę.
Mam lepszy pomysł. W zastępstwie daj mu to. To diawolon. Środek nasenny. Niech nagotuje cały gar z tym w środku. To pośle zbirów Raisa do krainy snów.
Rais nie będzie zachwycony.
Hm, pewnikiem nie, ale przyda im się sen.
A że nie ma już więcej azotanu fenylu, to problem sam się rozwiąże. Dobrze kombinujesz, Aman.
Mm, tyle, <laughs> że chyba jeśli on nagotuje cały gar i całą tą porcję naraz i oni to wypiją, to raczej wątpię, aby później mogli się jeszcze obudzić.
Dlaczego nie mamy ten expa?
Czego? Jakiego expa?
No expa.
No bo jeszcze, ale mamy to jeszcze dać temu Azizowi najpierw.
Mieliśmy pięć tysięcy. Mam nadzieję, że dostaniemy dziesięć, bo jakby mi szkoda.
Nie, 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 pięć.
dziewięć.
<laughs> A nie, to Ryanowi mamy zanieść. Dobra, biegniemy w nocy, tak na zakończenie odcinka akurat. Jeszcze w deszczu.
Ryanair.
Jaki Ryanair?
Ty tu padał deszcz?
No, pada teraz.
Ale padał kiedyś?
Co?
Padał kiedyś tu deszcz?
W Dying Light'cie?
No.
No tak, wielokrotnie przecież.
Nie wydaje mi się, żeby padał deszcz.
To jest sarkazm, nie?
Tak.
Okej, <laughs> okay, dobra. Warto wiedzieć. Ty, sprinter. Nie trafiłem, nie?
A, no to żeś go trafił.
O, trochę mi się nie udało. <laughs> To nieważne.
Mhm, udało ci się.
Jednak nie będzie sprintera.
Ale daleko mieszka ten chłop.
A to jeszcze tam dalej. O kurczę. No to trochę gorzej.
A pięknie.
A, no to tak jak ja. O cholera.
O nie, wojna!
O. Miło. Cześć. Oła. Ty, czarny, myślałem, że to ty. W sensie...
A, to już?
Nie, jeszcze tu.
Tysiąc dostał chłop. To... Tysiąc za chłopa dostałem.
Nice. No, a ja zmęczony. Oła.
Tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Skąd to?
<gasps> Obronił rzut. Ha!
Aha.
<laughs> Dobrze, nie, niezła tu scena była. Nie dość, że chłop ciebie obalił, to później sam się jeszcze na ciebie obalił w dwuznacznej pozycji.
Mm.
Także nie wiem, podobało ci się czy nie?
Lubię dwuznaczne pozycje.
A później jeszcze ciebie tam pomacałem. Ty słyszysz te dźwięki?
Ryan, to ja, mam twój towar. Otwieraj!
Dzięki.
No, coś bulgocze.
Takie...
Właśnie mieli spalić mi budę.
Kto to był?
Konkurencja. Nie ma już więcej azotanu fenylu w Haranie. Liczyli więc, że odebrałem już zamówienie. Masz, to chyba będzie mój ostatni gar. Miło było pracować z tobą.
Mam dla ciebie dobrą radę.
Tysięcy.
Zmień metę, jak sprzedasz ten gar. Tu jest dla ciebie zbyt gorąco.
Wyprzedzam
A, powiedział u mnie tylko wyprzedzam i to tyle. Co to jest?
Nie, nie sądzę.
Co to są za jęki? O, to koszmar!
Gdzie?
No, tutaj.
Cześć.
O.
Pal się.
Nie wiem, próbujemy go zabić?
On nie reaguje w ogóle.
Nie wiem, czy próbujemy go zabić, czy nie. Hmm. O, widzę, że...
Nie, nie próbuj.
Nie, na pewno. Czemu nie? No dobra. Chyba może faktycznie. Ty, chociaż tak pojedynczo, bo on tylko sam tu jest. Już raz zabiliśmy.
Padł, padł, padł.
Ha! Ale łatwo.
Co mu się dzieje?
Eee, to przez te narkotyki, co tutaj robi.
Jakąś padakę dostał.
Tak. Dobrze. Także tym oto zabitym koszmarem kończymy ten oto odcinek. Także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza. I do następnego. Yo!
Cześć, cześć. Są takie rzeczy.